A, okej. Dzień dobry. Czy pani może nam powiedzieć, dlaczego pani tutaj jest? Proszę?
Czego ja jestem tutaj?
W jaki tak?
Przywitać prezydenta.
Czy jak pani się podoba to, co się dzieje?
Bardzo mi się podoba.
Ze strony której?
Ze strony której? Z mojej, z prywatnej strony.
To znaczy pani jest za prezydentem czy przeciw prezydentowi?
Oczywiście, że za prezydentem.
No, generalnie y, większość ludzi jest za prezydentem, tylko że część z nich nie jest za prezydentem. Przepraszam, tak muszę się odwrócić trochę, żeby światło nie...
Tak, ale jak się mieszka w Kanadzie, to mo- można mieć wyrobione zdanie tak samo i o osobach, które są w, in- w naszej Polsce.
No zgadza się. No my też przybyliśmy, żeby wesprzeć prezydenta nowego, demokratycznie wybranego.
A co?
Także no miło, miło nam, że wspiera pani również tą samą stronę medalu, że tak powiem.
Tak.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wszystko ze spokojem jesteśmy.
No, tak też. Demokra- demokratycznie wybrany prezydent w końcu.
No, tak jak najbardziej.
No. Dziękuję bardzo w takim razie.